Hej, to ja Wojtek i dzisiaj mamy przepis na pyszne, takie, na pyszne, bardzo pyszne żelki. I już je zrobiłem. Nie będę kolejnym razem robił, ale kiedyś wam pokażę. Na razie wam powiem przepis. Przepis był taki, że trzeba do tego wodę zimną i gorącą, żelatynę, jakiś tam bądź sok, jakiś, nie wiem, jakiś sok, foremkę. I drugi, czyli drugie to jest takie, że jak wlewacie, patrzcie, jak wlewacie do tego, do tej foremki, ja mam takie, to musicie wlać je gorącą wodą i tu. A jeszcze wam nie powiedziałam i nie pokazałam, że na przykład jak macie gorącą wodę i zimną, to jak zalewacie tą żelatynę, musicie ją poczekać, później wlać ją do tej formy, później ją poczekać też chwilę, później dać tu na 2 godzinki i wyciągacie, macie, no i macie takie żelki, no. To by był taki przepis, a wam jeszcze nie pokazałam, jak one wyglądają. 3, 4. Czekajcie, cięcie zrobię. Już jestem. Takie żelki, no pyszne, patrzcie. Patrzcie, ja wam pokażę może tą. Patrzcie, jak się wygina. Dobry żelek. No serio. Dobry, dobry przepis. Bardzo dobry. Jeśli macie te składniki, to proszę do mnie częściej zaglądać na filmiki. No i to by było na tyle. Fajny przepis, polecam. Dajcie, nie wiem, dajcie mi 200 łapek w górę, a będę dobijał około 1000 subskrypcji. Proszę, wbijcie mi, bardzo was proszę. To przypnę wam serduszko. Okej, to by było na tyle. Eluwina do kolejnego odcinka. Pa!